Jak ja to Wam normalnie dzisiaj pokażę, jak ja jajecznicę robię. No ale najpierw trzeba zrobić bekon chrupiący taki. Więc sobie smażymy to. Z tego się taki fajny tłuszczyk wytopi. Dobra, tutaj się robi chrupiący chlebek do tego wszystkiego. A tu już ściągam boczek, bo też zrobił się, patrzcie, już chrupiący jest, już słychać, jak chrupie. Także no, przenoszę to tu i zaraz zrobimy główny. Dobra, teraz sobie wbijam jajeczka do szklaneczki i dajemy pieprz. Piotrek lubi dużo pieprzu, więc nie ma obawy, że przepieprzę. I sól, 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 sól. Niam, niam, niam. I teraz to mieszamy. Na tą już rozgrzaną patelnię kładziemy teraz masełko. Więcej zbytnio nie przyprawiamy, bo jeszcze ten bekon tutaj nam czuć. Jak tylko to masełko się tu... I dobra, teraz na to wylewamy sobie tą szklankę naszą pomieszaną. Super. Podkręcamy sobie na czwóreczkę albo... I teraz szybko sobie ściągamy tą jajecznicę, żeby zanim ona przywrze do tego, do dna. I robimy to tak długo, aż będzie takiej konsystencji, jaką lubimy, czyli albo sucha, albo trochę bardziej mokra. Akurat ja jestem fanką tej. Dobra, wydaje się już dobrej konsystencji. Już jest nie jest mokra, jest sucha. Także chyba jest ok. Ok, odkładamy sobie tu, wyłączamy. I trzeba wszystko teraz przenieść na talerz. Ok, tak to się prezentuje. Jeszcze na koniec odrobinkę pieprzu. Ok, teraz ładnie wygląda. I możemy zanieść Piotrusiowi, także smacznego!